Interex Katowice, Mariusz Czapnik, kolejny piec akumulacyjny V F E Dimplex i zaprogramowanie pieca. Na, mamy więc najpierw aktualną godzinę. Mamy godzinę dziewiętnastą trzydzieści i tak też ustawimy sobie piec akumulacyjny. OK. Dzień to będzie osiemnasty sierpień dwadzieścia dwa. OK. Automatyczna zmiana czasu, powiadomienia przy zmianach. OK. Temperatura jest, piec już się zagrzał, a więc wyświetlacz nie miga. Teraz sobie sprawdzimy tam punkty pięć, siedem. Jest automatyczne ładowanie pieca, a więc jest piec prawidłowo ustawiony w zależności od strat cieplnych w pomieszczeniu. I P pięć jest off. I jeszcze raz.
Hołownia nie chce z nikim iść, słyszysz?
I P siedem jest zero.
Nie chce ani z Tuskiem, ani z Kamyszem.
OK.
Sam chce iść.
Sprawdzimy sobie teraz czasy ładowania pieca. A więc zaprogramujemy sobie czasy. Sprawdźmy jeszcze P dziewięć off, P dziesięć off, P jedenaście off i P trzynaście, czyli nasze czasy ładowania. I mamy od zero zero do godziny szóstej. OK. Drugi program od trzynastej do piętnastej.
Aha, programy kiedy będzie grzać.
Trzeci program od dwudziestej drugiej Do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. I czwarty program dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. OK. Piec jest zaprogramowany, temperatura ustawiona dwadzieścia stopni Celsjusza. Piec się będzie ładował w godzinach od dwudziestej drugiej do szóstej i od trzynastej do piętnastej w trybie automatycznym, w zależności od strat cieplnych w pomieszczeniu, gdzie został zainstalowany. Ustawiona temperatura to wyświetlacz jest pojemnościowy, ustawiona temperatura stała dwadzieścia stopni. Inwestor, klient może zawsze sobie podnieść temperaturę lub zmniejszyć temperaturę. Całe programowanie ma podtrzymanie na baterii C R standardowej, także można wyłączyć urządzenie z prądu, kolokwialnie rzecz mówiąc, i po włączeniu bezpieczniku wszystkie programy zostaną utrzyma-, utrzymane, te, które żeśmy teraz zaprogramowali. Dziękuję za uwagę, serdecznie pozdrawiam. Mariusz Czapnik, Interex Katowice. Dzięki.